Witam wszystkich Państwa na dzisiejszym posiedzeniu Komisji Doraźnej. Nasze zaproszenie przyjął przewodniczący Rady Nadzorczej Miejskich Wodociągów i Kanalizacji, pan dr Krzysztof Napieraj, którego serdecznie witam. Dotychczasowa praktyka spotkań z naszymi gośćmi reprezentującymi poszczególne organa zarówno MWiK-u, jak i Spółki Wodnej Kapuściska była taka, że my się staraliśmy zadawać pytania w kwestiach dotyczących zakresu działania komisji. Cały czas te nasze pytania być może nie są do końca precyzyjne, ponieważ cały czas czekamy na dokumenty, o które prosiliśmy pana prezydenta Dombrowicza. Czy pan przewodniczący by najpierw chciał jakieś, nie wiem, krótkie oświadczenie, coś wyjaśnić, czy możemy jakby przejść do pytań, które nas interesują? Na prośbę pana przewodniczącego ja członkom komisji ten zakres podałem oprócz zaproszenia, no, z uwagi na to, że pan przewodniczący pełni swoją funkcję od 1 stycznia 2008 roku, tak? Jeżeli
Od 19 stycznia, ponieważ
do 19 stycznia 2008 roku, no jakby rozumiem, że trzon naszej rozmowy będzie dotyczył zadania inwestycyjnego dotyczącego stacji wodociągowej, stacji uzdatniania wody na Czyżkówku, no ponieważ wszystkie interesujące nas przetargi dotyczące realizacji oczyszczalni ścieków w Fordonie wykraczają poza pracę pana przewodniczącego w Radzie Nadzorczej. Jak również myślę, że w takich ogólnych pytaniach dotyczących jakby pracy Rady Nadzorczej MWiK-u i kontaktów Rady Nadzorczej z miastem, z panem prezydentem, no być może w jakimś sposób się temat przewinie. Nie wiem, czy mogę zacząć od siebie. Panie Przewodniczący, ja bym chciał się dowiedzieć, jakie pan ma wykształcenie i czy ma pan zdany egzamin na członków Rad Nadzorczych Spółek Skarbu Państwa.
doktor nauk ekonomicznych, mam oczywiście zdany egzamin.
Dobrze, a tak jak ustaliliśmy, od 19 stycznia jest 2008 roku jest pan przewodniczącym Rady Nadzorczej Miejskich Wodociągów i Kanalizacji. Czy mi się dobrze wydaje, czy wcześniej pan pracował, przepraszam, takie skojarzenie, również w Radzie Nadzorczej ADM-ów?
Tak jest.
Proszę mi powiedzieć, jak wygląda dzisiaj miesięczne wynagrodzenie przewodniczącego czy członka Rady Nadzorczej Wodociągów, o jakich kwotach myślę?
Dokładnie zgodnie z wytycznymi ministra, czyli jest to w granicach 80 chyba procent średniego krajowego.
O pewien fakt, jaki miał miejsce chwilę po tym, jak nasza komisja powstała. I moje pytanie dotyczy, czy pan ma wiedzę o tym fakcie, a mianowicie ze strony internetowej Bydgoskich Wodociągów zniknęły informacje o rozstrzygniętych przetargach. Czy ma pan jakąś wiedzę, czy to przypadkiem nie jest obliczone na obstrukcję albo zacieranie śladów?
Nie mam takiej wiedzy i myślę. <clears throat> Przepraszam, nie śledzę. No mam nadzieję, że wiedza członków Wysokiej Komisji nie pochodzi wyłącznie ze stron internetowych, także nie mam wiedzy na temat zniknięcia tej informacji.
Nie, nie tylko, ale to w takim razie informujemy o taki
To może
Sprawdzę to, dziękuję za
fakt miał miejsce.
my powiemy.
zwrócenie uwagi.
Od dłuższego czasu Miejskie Wodociągi i Kanalizacja na swojej stronie internetowej zgodnie z wytycznymi, które są, przepraszam, że też się oprę, na stronie internetowej Narodowego Funduszu, a odnoszą się do realizacji inwestycji współfinansowanych przez Narodowy Fundusz z Funduszu Spójności, wymaga, czy uważa, że te wszystkie dokumenty publiczne, czyli specyfikacje, rozstrzygnięcia komisji przetargowych itd., itd. są objęte ustawą o dostępie do informacji publicznej. Na stronie internetowej wodociągów znajdowało się takie archiwum wszystkich przetargów, począwszy od 1 stycznia 2005 roku. Również znajdowały się dokumenty dotyczące zarówno Fordonu, jak i Czyżkówka. W sądzie można sobie wymyślić scenariusz taki, że wodociągi w 100%.
Czy czasem nie brniemy w miazmaty, panie przewodniczący?
Proszę?
No, trochę nie rozumiem jakby idei tego myślę, bo ja nie mogę myśleć za sąd arbitrażowy, jak również nasi pełnomocnicy posiadają pewną strategię negocjacyjną, zgodnie zresztą z interesem naszej firmy.
Nie, ale... Mhm. Dobrze, ale ja może przedstawię swój tok rozumowania.
Ale przepraszam, będzie pan mówił jakby troszeczkę do ściany, ponieważ nie będę w stanie odpowiedzieć.
Gdybał. Nie. Ale jak zadam pytanie, to wtedy może pan powie, czy będzie w stanie odpowiedzieć, czy nie, no bo przed zadaniem pytania, jeżeli pan już wie, że nie jest w stanie na nie odpowiedzieć, to trochę dziwne.
Panie przewodniczący, czasami swoim studentom mówię, że dbajcie o to, aby pytanie nie było dłuższe od odpowiedzi.
No, wszystkie zadane przeze mnie pytania, czy większość zadanych przeze mnie pytań, pan cytuje, że nie ma pan wiedzy. No. Pytanie jest takie, co pan robi w tej Radzie Nadzorczej Wodociągów. No ale to już pytanie retoryczne.
O to panu chodzi, tak?
Natomiast wracając jak gdyby do pytania, które...
Ale mało grzeczne.